W tym vlogu będziemy zajmować się Nelą i Polą i będzie unboxing. Uwaga, uwaga! Laury, a więc oglądajcie do końca. Tu macie mojego TikToka. No i zaczynamy! Intro! Nelcie chyba dzisiaj zostawię w tej piżamce, bo jest dosyć chłodno, a fajna, ona jest taka cieplutka. Niech tam będzie w tej piżamce. I chyba przygotujemy coś dla nowej Lali niedługo, ale to najpierw idziemy do Poli. No tu już nie wiem, co się stało z tą kaszką, była tak cały czas, ale no dobra. A tutaj jest Polcia. Dziś przebierzemy Polę. Wczoraj przebieraliśmy Nelę, dzisiaj Polę. <laughs> Ogólnie jak to będzie z Laurą i z Nelą, to ja sama w sumie nie wiem. Jak będzie z tymi ubrankami, bo mają mega podobny rozmiar, w sensie 3 chyba różnice centymetrów czy coś takiego. I właśnie zobaczymy, czy zrobi im po prostu wspólny karton i będą mieli wspólne ciuszki, czy może jakieś osobne, nie wiem, zobaczę. Ja już mam tutaj ciuszki i przebieramy. Polcia już uśpiona i teraz to schowam do jej szafki. Już schowałam. Ogólnie to jest godzina 9:50. I nagram wam właśnie, jak już Lala przyjdzie i powiem wam, jaka jest godzina. Możliwe, że przyjdzie o 18:00 właśnie. Nie wiem o której, ale miejmy nadzieję, że jakoś w okolicach 13-15 fajnie by było, nie? No. To widzimy się za jakiś czas. Dla was to w sumie za sekundę, a dla mnie za jakiś czas. Pa! Ogólnie to tak dogrywam teraz wam, bo jest godzina równo 10:30 i właśnie dostałam SMS-a, że są jakieś powikłania z kurierem, a więc nie wiadomo, czy dzisiaj właśnie laleczka przyjdzie, ale trzymajmy kciuki, żeby dzisiaj przyszła. Ogólnie to szkoda, bo dowiedziałam się, że niestety nie ma szans, żeby dzisiaj Laura przyszła, ale przyjdzie jutro na 100%, a więc super. Ja będę kontynuować trochę później, bo trochę mi niedobrze. Hejka, ja już wracam, jest 12:20. Trochę mi już lepiej. Tutaj sobie Nelcia ciągle w tej samej pozycji. No, nie ukrywam, że trochę mi przykro, że dzisiaj tej Laury nie będzie, bo jednak było mi obiecane, że będzie dzisiaj, ale przeżyję, moi drodzy, to napięcie. No, u mnie jest dosyć mocny wiatr i pada chyba nawet, nie wiem.
No, ale brzydka pogoda, brzydka. I tak się zastanawiam, co byśmy mogli porobić, bo w sumie na spacer iść nie możemy. Takie nudy, nudy. Myć tych mi się też nie chce, bo dopiero co je układałam. Jak zrobi się bajzel, to może umyję. No, nie wiem, co byśmy tu mogli porobić. Jak coś wymyślę, to wrócę. Teraz będę myśleć na siłę. Już was tutaj dobrze ustawiłam. Musiałam sobie laptopa poprawić i postanowiłam... O Jezu, teraz się wszystko włączyć będzie. Postanowiłam, że wyjdziemy na Allegro, poszukamy coś dla moich lal. Niekoniecznie tylko dla nowej, a dla dwóch. Przepraszam, a dla trzech, pomyliło mi się. Tak. A teraz wejdziemy na Allegro. Są tu fajne oferty dla Nelly i Laury. No niektóre Barbie też się wyświetlają, nie wiem czemu, ale widzicie, jakie ładne są ubranka na tym Allegro. Ale fajne rzeczy są nawet dla Poli, dla... Kurde, dla Poli. Dla Nelly i dla Laury, bo no to rozmiar 50. Nie wiem, czemu się wyświetlają Barbie, ale to tam mniejsza. No zobaczcie to. To jest słodziutkie. No, będę sobie patrzeć. Jak coś fajnego znajdę, to do was wrócę. Nic ciekawego nie było, a więc z Allegro przechodzimy na Vinted. Na Vinted też nie było nic ciekawego, a więc... Co ja mogę powiedzieć? <laughs> Wam timelapsa na chmury, bo to fajnie wygląda. Sobie pooglądać, jak chmurki lecą. Dobra, koniec tego timelapsa. Bo te chmury to ich nawet tu nie widać, tak się zlewają. Czekajcie, o, pięknie. No. Znowu muszę coś wymyśleć. Może wam zrobię timelapse, jak rysuję, to będzie ciekawsze, tak. W końcu to ma być mój vlog taki, co robię dziennie, a często rysuję, no to... Tak to wygląda. Nazwałam ją Ariel, nie wiem czemu. I niedźwiedź, niedźwiedzio człowiek w sumie. I to chyba tyle w dzisiejszym vlogu. Pada, a wręcz leje. No, Laura nie przyszła i nie przyjdzie dzisiaj. No, co ja wam <laughs> mogę powiedzieć, to tyle. Pa! Do następnego!